Zespół Bar Honda, który doszlusował, można powiedzieć, do tej ścisłej rzeczywiście czołówki. Trzecia pozycja, trzeci rząd dla Williamsa nie jest zaskoczeniem. Może niespodzianką in minus akurat w tym momencie jest brak w tych trzech pierwszych rzędach samochodów Renault.
Mhm. No właśnie, Robert, ale bo tak... Nie, bo Andrzeja chciałam, przepraszam bardzo Państwa, chciałam Andrzeja zapytać, bo Indy jest to jeden z najstarszych i jednocześnie najszybszych torów wyścigowych na świecie. Bardzo szybko zużywają się tam hamulce.
No, to jest taki ciekawy bardzo tor, można powiedzieć dwa tory w jednym torze, bo część tego toru to jest słynny owal, na którym odbywają się, jak wspomniałaś, te słynne amerykańskie wyścigi Indy pięćset, pięćset mil, proszę sobie wyobrazić.
Indy. Mhm.
Także kierowcy, Robert, mają rzeczywiście co tam jechać, mówiąc brzydko. Natomiast część toru zbudowana wewnątrz tego całego obiektu jest klasycznym takim torem drogowym, po jakich ścigają się zazwyczaj kierowcy Formuły jeden. A więc przygotowanie samochodu to jest znalezienie takiego gdzieś balansu, powiedzmy, pomiędzy ustawieniem właśnie na ten owal, na tę część owalną i na tę drugą część taką klasyczną. Tak jak wspomniałaś, hamulce rzeczywiście strasznie muszą tam pracować, szczególnie na zejściu z tej arcydługiej, prostej, jak na warunki oczywiście Formuły jeden, gdzie samochody osiągają prędkości dochodzące do trzystu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę.
No z pewnością chciałby na Indy zwyciężyć Juan Pablo Montoya. Może zdradźmy naszym widzom dlaczego.
Juan Pablo Montoya, proszę Państwa, zwyciężył w Indy pięćset w roku dwutysięcznym. Zresztą był to jego debiut na tym torze. Wygrał wyścig na dystansie pięciuset mil. Było to fantastyczne osiągnięcie. Jest tam niezwykle popularny w Stanach Zjednoczonych. Ma masę kibiców. No i naturalnie jego marzeniem jest, aby powtórzyć ten sukces już teraz na nieco innym torze, ale w tym samym miejscu, w innym samochodzie, w innych zawodach. Dodajmy od razu, że niewielu kierowców w historii może poszczycić się zwycięstwem zarówno w zawodach Formuły jeden, jak i na Indy pięćset.
Powiedz, Robert, kto twoim zdaniem zwycięży dzisiejszy wyścig? Czy to znowu będzie czerwone Cavallino?
No jednak myślę, że tak, dlatego że dla mnie również pewnym zaskoczeniem jest brak na wysokich miejscach samochodów Renault, bo jak wiemy, one dysponują doskonałymi silnikami. E, jednak widać, że Ferrari no, cały czas prezentuje ten swój no, absolutnie top performance, czyli, czyli chyba, chyba tak będzie.
Czy to oznacza, że nie muszę cię już pytać o twojego faworyta?
No oczywiście faworytem jest Michael i to jest oczywiste, natomiast ja tak po cichutku e, trzymam kciuki za, za Marka Webbera, to jest taki kierowca, który naprawdę bardzo go lubię i, i e, nie, nie znamy się osobiście, ale, ale doceniam, jak dobrze jeździ i, i bardzo dobrze współpracuje z mechanikami.
Znacie się osobiście?
Jest to taki mój no, jeden z bardziej ulubionych kierowców.
Kto wygra dzisiaj na torze Indianapolis? Przekonamy się już za niecałe dwie godziny. Przenieśmy się na ten słynny tor Indy.